Witam was z tej strony FlowStáy i zapraszam was na pierwszy odcinek Solo Queue Ranked z Flowstayem. W tej serii wam będę pokazywał jakieś różne śmieszne place'y. No i goldów kurwa na bocie. Jestem troszkę poddenerwowany, bo przed chwilą nagrywałem. Zrobiłem prawilne 7-1 i przegrałem, więc tego nie wstawię. Bo się wkurwiłem i kompa prawie przez okno wykurwiłem, ale mniejsza o większe, tak jest praktycznie zawsze. Już tak 3 gry z rzędu miałem, że zrobiłem jakieś prawilne place'y i nagrałem to.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
A tu chuj! Na takiej zasadzie, że dwa wieszaki kurwa z Polski, Wixel 1984 i Seba VS Nobs idą na bota.
Witaj w Summoner's Rift.
Nie trać ani chwili.
Tak, opierdol mi, masz muta. Wypierdala, jesteś z Polski. Jebie mnie to, mogłeś wziąć coś lepszego. Masz muta. Dobra, ty też spierdalaj. Nie mam zamiaru słuchać uwag brązów. A jak widzę kurwa 150 farmy w 30 minucie, to mnie krew zalewa. A dokładnie tak było w poprzedniej grze.
Do pojawienia się stworów.
No, ogólnie chujowo. I teraz mam taki patent, żeby sobie zacząć od blue. Wziąć sobie potem redzika, skoczyć sobie na midzika, jeżeli będzie taka okazja, jeżeli nie będzie ten skurwysyn tutaj szmata Z puszował. A jeżeli będzie puszował, to jakiegoś bota może wykręcę. Ewentualnie zrobię nie, kontrganka na Xina nie zrobię. O, to jest skurwysyn motherfucker OP na początku. Ale tylko dopiero po trzecim levelu ma podrzucenie. No, ogólnie podrzucenie jest bardzo na start mocne, nie? Bo to wymaga... O! To jest git plan w sumie, żeby podkurwić mu reda. Jakby się udało.
Robimy to.
Ej, podkurwimy go? Ej, ty, Z jesteś motherfucker, kurwa, OP yo. O, ktoś tu był. No, Kennen.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No zwardujcie naszego reda! Zacznijmy sobie inaczej troszeczkę.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
No idźcie tam, wy kurwy! Ja se sfarmię. Nie ma, poszedł ten Z tamto, chuj. Przyszedł Xin na fe...
Taki lekko przefidowany. A ja się wykurwiłem pod turetem. Dla niego double buff. Zabij go! Ciś! Facet! Facet! Ojciec! Kurwa!
To trzeba.
Rozkurwili mnie. Chujowy play zrobiłem, a tamten szmata mnie zdejmował. Złapał first blooda, worth it dla niego, ale Z ma reda, więc może coś pokeruje. Z tym redzikiem. Ale w sumie takim worth it, nie worth it, bo nasz midlaner został na linii, a on się cofnął. W dodatku ja jeszcze mam swojego reda. Jest taki worth it, nie worth it, ale z lepszą dla nich tego akcją początkową. Bo trochę mi nie wyszedł ten place, bo kopnąłem w miniona z Q. Na tej zasadzie. Jakieś błędy będą, jakieś kurwa te. Nie będę przeklinał, tak bardziej będę się starał mówić z sensem. I jak będą jakieś... Aha, dobra. Widać, że goldy na bocie.
Udało ci się zabić.
FlowStáy ratuje sytuację.
Odnajdź równowagę.
Się wykurwiłaś, dziewczyno. Hej, dziewczyno, jak wino uderzysz do głowy ją. Place'y zrobione. High kicki odstawione. A ty spierdalaj, bo cię ten zaraz ten jebany kurwa chomik, nie chomik. Ten pajac kurwa, nie wiem, co to w ogóle jest, jakieś mechaniczne gówno cię rozkurwi, będziesz miała. Na tej zasadzie na patencie, co z nami będzie. Pierdolę, bez sensu, ta ciota się wykurwia. Albo nie, w sumie dobry flash. Dobry, niedobry, ale sflashował. A ten skurwysyn, wam powiem, że chyba mi blue opierdolił na cienkim, ale nie jestem tego pewny. Muszę zobaczyć, jak wyjdzie z tych krzoków tutaj.
Robimy to, co trzeba.
A mi się zdaje, że te przerwy pomiędzy krzokami tu zostały zrobione na tej zasadzie, żeby nie można robić takich świetnych counter ganków, lane ganków na topie, nie? Ale jeżeli nie, to możecie mi wytłumaczyć w komentarzach, po co one tam były zrobione i na co, i po co, i tyle. Będę bardzo wdzięczny, dźwięczny. Pójdę na topa, <clears throat> może coś z tego wyniknie.
Droga.
Dawaj. Dawaj na patencie. Jesteś rozkurwiony. No! Ciepnij go! Dobrze! Nie jesteś taki chujowy. Dobra, chuj w dupę temu kurwa owadowi. Oskurwię mu matkę. A miałem nie przeklinać. Co ja jestem za gimbu ze mnie, ją. Dawaj. Róbmy mu place'a. Spotkałem Xina, Xin nie ma double buffa, więc przegra to starcie. Jestem level w górę.
Kurwa, ruszyłby się tym jebanym kurwa ninją, szmatą jebaną. Ale dobra, mniejsze o większe. Mógłby być double kill. Ale wyszło, że nic, ale dobra. Co by se tu kupić? Buciki se kupimy.
Będę
Trzeba biegać, sprintować, kurwa. Pójdziemy na bota, bo są puszowani, ale to są dwa goldziki, kurwa. W sumie nie powinienem oceniać książki po okładce, ale wolę tak zrobić, bo jak widziałem ten początek, że Leona dała się zabić z chmurki, no to pozdro 600, nie? Sami chyba to nawet widzieliście, bo jest nagrane.
Jestem gdzieś potrzebny.
Wbijać! Wbijaj ty kurwa ze supporta! Jest jebnięty typ. No i chuj.
Będę pokutę.
Wbijaj ty kurwo! No wbijaj ty kurwo! Dobra, nie idę tam.
Ani chwili.
Przyciszę wam trochę te krzyki. Bo jednak się trochę denerwuję. Mam 15 farmy. Dobre ganki kurwa junglera. Pozdro 600. Nie, już tam nie idę. Podajcie sobie. Teraz engage'ujesz, a mnie nie ma na bocie. Jesteś zajebista. Zabijcie. Dobrze! Dobra, ona też się wykurwiła. Przegra, bo tu są miniony. Widzicie te dwa miniony? Te dwa miniony tak klepią, że on nic nie robi damage'a. Na tej zasadzie to wygląda.
Równowagę.
Chuj, ja idę farmić, jakiś counter jungle zrobię. Ten tu zapierdala z piątym levelem. Szósty już ma.
Wam cicho.
Znowu wygram wymianę, bo jego wilk bił.
Nie martw się.
High kick w czoło, jest wesoło. Takie pompa cycki bicki. Udał mi się taki lekki counter jungling.
Co z tego wyjdzie?
No stop, mam przewagę nad tym Xinem, nie wiem, co on tam tworzy w tej dżungli, ma niby więcej farmy. Może te asysty i te dwa kile mi dużo dają na samym starcie. Ten się tu wypierdala, no tak lekko się wykurwia. Ale ja może coś tu zrobię, ale ten ma te jebane skrzydełka, więc będzie ciężko coś z tym wykminić. Ale postaramy się jakieś plays odkurwić.
Robimy to, co trzeba.
No nie mogę skoczyć! Seriously? No chase'uj go!
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
Został rozkurwiony high kick.
Atakuj bez wahania.
Poprzednią grę miałem identyczną jak ta. Tylko z tym, że ja miałem 7-0 na start. Czy 7-1, jakoś tak. A moja Vayne miała w 30 minucie 150 farmy. I tak grają platyny, wam powiem.
Cicho.
Gorzej niż w goldzie, bo w goldzie się jeszcze ludzie starają, żeby wyjść wyżej, nie? A w platynie to już chyba mają wyjebane, nie? Platyna, ją, koksy, zimy, ją. I wiecie, już nie chce się ludziom grać po prostu.
Bez.
A ja jeszcze jestem w tej jedynce, to już tu jest totalna rzeźnia, nie? Grają jak chcą. Czemu ona odbiła supporta? Idę tam! Dobrze, Vayne, dobrze! Dobrze, Leona!
Nie trać ani chwili.
Nie do powstrzymania.
Play dziwko.
Rozwiń swe zmysły.
You are gay, kurwa. <laughs> Tak nie powiem, opierdoliłem ich na cienkim. Tak lekko od tylca. Popierdolę to sam. Coś tu nie jestem pewny.
Będę pokutę.
Dobra, Dragon. Dobra, nie płaczcie na tej kurwa. Na tym alczacie.
Jestem gdzie.
Tak mam co grę i co grę przegrywam to. Więc mi jest trochę smutno. Ej, i chyba o tym mówiłem, czy nie mówiłem, ale już zapomniałem. Żebyście mi błędy pisali. W komentarzach, co robię źle. I nawet te błędy dotyczące gry, nie? Czy jakoś tam źle coś robię. Przyjmę każdą krytykę na twarz, na plecy, na klatę, na dupę, na wszystko. Pomiędzy pośladki też również.
Znajdź
I jeżeli będę naprawdę coś źle robił, to postaram się to jakoś wykorzystać, wasze rady, wasze te napomnienia. Tylko się nie czepiajcie, że gram Lee Sinem bez smartcastów, po prostu tak się już przyzwyczaiłem.
Pokutę.
Tak więc po prostu łatwiej, lepiej, więcej razy trafiam. Próbowałem grać na smartcastach, nie jest to dla mnie. Zaraz będzie jazda na bocie, 4 osoby będą takie pizją, motherfuckerski Lee Sin. Dobrze, dobry wart.
Cicho.
Zaraz będzie tu jazda. Mówiłem.
Zobaczymy.
No, troszkę miałem laga. Chyba będzie widać nawet. Dobrze, Leona, tylko że nie pod towerem, ziomeczku. Dach! Prawie. Nam idzie tower. Nie, jeszcze nie spuszował, ale farmi, ziomeczek. Ile masz? 81. Nie, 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 proszę, nie, nie greeduj. Don't be greedy. So much. Hajs lubię ją.
Też lubię high skillów, ale nie gridujcie. Lol, ten creep zapierdala za tą kurwa Janą. Ona nie... Leć tam Wayne'a!
Gdzieś potrzebny?
Się nie daj zabić. No nie było.
Nie trać ani chwili.
Podejdź. Dziękuję ci bardzo, zrozumiałeś, o co mi chodziło. Moja inwencja twórcza jest zajebista. To lol, TQ. Pomyliłem Q z E. Lol. Ale to było. Co oni tam mają na tym bocie? Lucek jest 1-3. Został stępiony przeze mnie totalnie. Idę na bota, może coś wyniknie. Stunu! Na patencie.
Odnajdź równowagę.
Nie będzie z tego chyba nic. Nie jestem za daleko.
Udało ci się zabić.
A jednak! <laughs> Jak się napina koleś i nie wierzy. Dobra, nie płacz. Dobra. <laughs> Miło słyszeć takie coś.
Nie trać ani chwili.
Przeciwnik pokonany.
Ten tam nam idzie rape i wszystkie linie wygrały. Coś chyba wykierowałem tę grę lekko. Tak na patencie, co ze mną będzie. Sorry, że pierdolę bez sensu, ale... Muszę coś mówić, żeby nie było czerstwo. Jak ktoś mi tak ostatnio powiedział. Dawaj.
Odnajdź.
Wybijamy? Nie trafiłem w tego... Jakbym trafił tego Xina, to bym go tu wykopał, ale w miniona trafiłem, więc było słabo.
Rozwiń swe zmysły. Jestem.
Udało ci się wroga.
High kick. Peace yo motherfucker.
To, co trzeba.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, nic z tego nie wyniknie, nie będę dive'ował Jany, bo to tylko support. Nie opłaca mi. Jestem za bardzo na serii, żeby tak dive'ować sobie. Ale się wyzywają na tym czacie. Zmutowałem moją drużynę i nie mam tego problemu, żeby się na kogoś denerwować. Bardzo polecam. Oszczędzicie wielu sobie banów.
Spustoszenie.
Taki pizją motherfucker rape.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
Przynajmniej nie powtarzam ją jak w poprzednich grach. No co mówiłem ją. Nie, nie dajwujcie! No kurwa. Nie mam nic. Jakbym miał ulta. To jeszcze może bym mu coś tam zrobił, ale teraz to już kupa z dupy.
Twoja drużyna wieżę.
Seriously.
Seryjny zabójca.
Dobrze.
Zabójca.
Jak już tak chcecie bardzo.
Seryjny zabójca.
Ho, ho, ho! Ten Kennen! To popisowe chyba Q miał, czy jak to tam? No chyba, no Q. Gram kurwa Kennenem tyle giera, nie wiem, no. Albo się, nie no, po prostu się zająkałem i nie wiedziałem, co powiedzieć.
Stąpam.
Ogólnie to jest mój pierwszy mecz taki samotnie nagrywany z takim komentarzem, że mówię prosto sam coś do mikrofonu. Więc nie miejcie mi za złe, jak coś tam będę się powtarzał, czy pierdolił bez sensu, że tak powiem. Więc się wypierdala tu!
Równowagę.
Idę, idę, ziom. Yo, pół. <laughs> Został rozkurwiony.
Pokonaj siebie.
Na patencie.
Pustoszenie.
Niech! Nie kliknąłem. Po prostu kliknąłem, ale nie trafiłem w niego, a drugi raz już nie mogłem, nie zdążyłem. Ale mogłem to przeżyć, bo miałem jeszcze potka, ale jej nie założyłem.
Twoja drużyna.
Ale dobrze było, nie ma źle. Ważne, że wygrywamy. Efekt końcowy jest najlepszy. Leona Locket. No, a już go rozkurwi, tak ją przewidowałem. <laughs> Albo nie.
Jestem gdzieś potrzebny.
Pustoszenie!
Jednak. A chuj. Polecimy w Locketta. Dobra, nie płacz na czacie. Nie lubię.
Rozwiń swe zmysły.
O, prawie. Blisko było.
Robimy to, co trzeba. Nie trać ani chwili. Odnajdź równowagę.
Nie do powstrzymania.
Uuu. O! Nie powiem. Kile lubię.
Serca biją szybciej.
Udało ci się zabić wroga.
Nie powiem. Kile lubię.
Nie ma? Gdzie zajebali? No nie ma. To jest najgorszy moment w ucieczce. Uciekacie, chcecie się dokopnąć do miniona, a tu nie ma.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
Dobra, cofka. Nie będziemy dajwować pod dwa towery. Tu creepy się skończą, a tam będzie lipa. W dodatku tego towera nie możemy nawet bić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy.
<laughs> Jaki chwilowy zas.
Do powstrzymania.
<laughs> Jakie KS-y. Nie wierzę w to. Ogólnie fajny mecz, podoba mi się. Nareszcie coś prawilnego nagram. A nie jakieś kurwa nubki.
Twoja drużyna
Ogólnie dobra drużyna się trafiła, ale moje ganki chyba były wybitne w tej grze. Tak w sumie mecz oceniam 9 na 10, bo parę mistake'ów jednak było. Kurde, jakbym trafił, bym ją zabił.
inhibitor.
Ale nawet spoko.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Uporczy weteranie creepu.
Stąp cicho.
Ładnie Kennen się zachował, dostanie holorka po meczu. O, koniec, poddali się. Ale mi się odbiło. To tak. Chciałbym wam podziękować, że dotrwaliście do końca, bo to jest chyba najważniejsze, że obejrzeliście. I ogólnie zapraszam do innych materiałów. Mam nadzieję, że będę jeszcze coś kręcił. Jeżeli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. Bardzo mnie to motywuje, nie? Bo tam widzę jakieś zielone łapki w górę kiedyś były. Fajnie by było, żeby było ich fajnie parę. I ogólnie przepraszam, że się powtarzałem, kurwa. No właśnie. I za lichy komentarz, bo pierwszy raz takie coś komentuję i pierwszy raz... I to jest chyba mój drugi filmik w życiu wstawiony na YouTube'a, więc ocencie jakoś tam. I dziękuję i do widzenia. I widzimy się w następnych rozgrywkach z League of Legends. Cześć!